Pacjent, który trafia do gabinetu na leczenie protetyczne, pierwsze, co będzie u niego zrobione, to będzie badanie, ale badanie nastawione na funkcję, na kondycję stawów skroniowo-żuchwowych. Niestety przebudowa zgryzu niesie za sobą zmianę pozycji tego zawiasu w stawie skroniowo-żuchwowym. I teraz pierwsze, co zrobimy w gabinecie, to zbadamy kondycję mięśni odpowiadających za zagryzanie powierzchni stawowej. Na podstawie tego badania otrzymamy wynik, czy dany pacjent może dalej funkcjonować w zgryzie, który posiada, czy ten zgryz wymaga u niego przebudowania. Jeżeli wymaga przebudowania, zostaną zastosowane odpowiednie środki do tego, aby ustalić optymalną pozycję zgryzową i w takiej pozycji rozpocznie się proces przebudowy zgryzu. Wstawianie zębów, wstawianie czy to protez, czy mostków, koronek, czy implantów niesie za sobą pewien proces. Ja pacjentom zawsze powtarzam tak, że tak jak ileś lat traciliśmy zęby, przyzwyczailiśmy się do życia bez zębów, tak samo ciężko będzie odbudować te utracone zęby w jeden dzień. To też jest pewien proces, natomiast pacjent o tym wie od początku i przechodzimy go razem powoli, systematycznie z wizyty na wizytę. Trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że w zależności od uzupełnienia, które dany pacjent wybierze, będzie dla niego zarezerwowana odpowiednia ilość wizyt, odpowiednio ten czas zaplanowany. W przypadku protez standardowo są to 4 wizyty w odstępach tygodniowych. Są to jedne wyciski, drugie wyciski, przymiarka i czwarta wizyta jest to oddanie protezy na gotowo. W przypadku mostków lub koron ten czas jest krótszy, bo tak naprawdę mamy jedną dłuższą wizytę, która polega na oszlifowaniu zęba i kolejna wizyta po około 2-3 tygodniach na oddanie i zacementowanie docelowej pracy. Natomiast jeżeli pacjent będzie kwalifikował się na przebudowę zgryzu, wtedy musimy uzbroić się w cierpliwość. Tego czasu będzie potrzeba więcej, ale będzie to pewien proces, który skończy się odtworzeniem funkcji żucia, zrehabilitowaniem pacjenta, przywrócenie pięknego uśmiechu.